Pani komisarz, panie przewodniczący, rzeczywiście bardzo wiele pytań już tutaj padło. Ja chciałam jeszcze raz powtórzyć to pytanie, skąd rzeczywiście będziemy mieć te siedem i pół miliarda euro, żebyśmy wiedzieli bardzo konkretnie, dlatego że rzeczywiście Zielony Ład i jako Unia Europejska porywamy się na ogromny program, który ma zrealizować cele klimatyczne, ale z drugiej strony widzimy, co się dzieje na innych kontynentach. Ja teraz może przytoczę kilka faktów, które zostały przedstawione przez agencję, przez monitor, Generalny Monitor Energii. W ciągu osiemnastu miesięcy do czerwca tego roku Chiny zwiększyły udział energetyki opartej na węglu o czterdzieści dwa przecinek dziewięć gigawata. W tym samym czasie świat zredukował moce z tego źródła o osiem przecinek jeden gigawata. Oznacza to, że w skali globalnej energia z węgla wzrosła o ponad trzydzieści sześć gigawatów. Nic nie wskazuje na to, że w ciągu najbliższych lat coś się zmieni w tej statystyce. W samych tylko Chinach w budowie znajduje się sto dwadzieścia jeden przecinek trzy gigawatów mocy wytwórczych z węgla. Jak w tej sytuacji właśnie ocenić ten wysiłek na rzecz redukcji dwutlenku węgla, który my w Unii Europejskiej podejmujemy? Ja myślę, że tu musimy naprawdę podejmować odpowiedzialne decyzje. Ja jestem z Polski. Wiemy, jaki jest miks energetyczny, na ile ten fundusz transformacji energetycznej też będzie ingerował to, to, w to traktatowe prawo państwa do określania miksu energetycznego. Czy to nie jest takie ominięcie również traktatu? Chciałabym, żeby zwrócić uwagę na to. Ja się cieszę, że ta kwota wzrosła z cztery przecinek osiem do siedem i pół miliarda euro. Z tego się cieszę. Natomiast ja bardzo również proszę o to, aby uwzględnić tą specyfikę poszczególnych krajów. Polska nie jest na pewno w stanie osiągnąć neutralności klimatycznej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. I ja apeluję i proszę, aby to uwzględnić również w tych działaniach związanych z tym instrumentem finansowym.
Merci beaucoup.